Szczęść Boże, dobry wieczór, Klaudiusz Pobudzin. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dzisiaj naszym gościem jest socjolog z Uniwersytetu Warszawskiego, dr Tomasz Żukowski. Witam, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
No już my tu z panem doktorem rozmawiamy ponad godzinę, a państwo nie jesteście świadkami tych ciekawych rozmów i bardzo ciekawych spostrzeżeń. No będziemy mieli 20 minut, w których państwo będziecie mogli posłuchać pana doktora. Panie doktorze, wybory w Wałbrzychu nieważne, sąd wygasił mandat prezydentowi. To chyba pierwszy raz w historii trzeciej RP.
Nie pierwszy, w Płocku mieliśmy podobną sytuację. Znaczy właśnie bardzo podobną wręcz, ale no, bardzo trzeba się cieszyć, że sąd tak zadziałał, bo gdyby werdykt sądu był inny, to mielibyśmy kolejny bardzo niepokojący sygnał, że polska demokracja staje się demokracją, czy może stać się demokracją drugiej świeżości. No, rozumiem, że towary drugiej świeżości to nie jest coś, co warto w Europie zachwalać i chcieć mieć.
No i kandydat Platformy jeszcze raz wystartuje.
Tak, no będzie powtórka drugiej tury i miejmy nadzieję, że tym razem już żadnych nadużyć nie będzie. No i to jest ewidentne uderzenie w wizerunek obozu rządzącego. No, nie jest dobrze, jeżeli w wyborach samorządowych, podkreślmy, one są pod szczególną opieką władz wykonawczych rządu, no w dużym stopniu, taka jest logika ich, prawda, dochodzi do czegoś takiego no, w dużym mieście. I szkoda, że rządzący do tej pory wyraźnych sygnałów, które miałyby jakby opowiedzieć się jednoznacznie po stronie, tak powiem, obrażanej demokracji, nie opowiadali się. No, miejmy nadzieję, że teraz taki sygnał wyraźny wyślą.
No zadam teraz takie trudne pytanie, może z drugiego dna, to okręg Grzegorza Schetyny.
No,
To może wpłynąć jakoś na osłabienie notowań marszałka?
nie sądzę, żeby to tym politykom Platformy, którzy są odpowiedzialni za ten region, przysłużyło się.
No ale nie może być tak, że premier mówi: Grzegorz, słuchaj, no co tam się dzieje w tym Wałbrzychu?
No to nie jestem specjalistą od sytuacji wewnętrznej w Platformie, no, z pewnością nie jest to dla nich informacja dobra. No, jak jeszcze słyszymy, że inny ważny polityk stamtąd ma być też szefem sztabu tej partii. No, coś z tym Dolnym Śląskiem, chociaż skąd jest to bardzo piękny region, Wrocław jest bardzo ładnym miastem, no ale coś tam jest, no to nie wiem, to nie do mnie pytanie.
No tak, pani Sawicka,
Musi pan zaprosić jakiegoś polityka z Platformy albo jakiegoś eksperta, który zna tę partię od środka, on panu opowie więcej.
ale to przypadek, bo tak, pani Sawicka, pan senator Misiak, no teraz Wałbrzych, afera hazardowa.
Dlatego mówię, że to jest niepokojące.
Platforma straszy koalicją PiS-SLD. To jest możliwa koalicja? Jaki to jest zabieg?
Bardziej prawdopodobna jest powyborcza koalicja Platformy z SLD. Jeśli Platformie zabraknie mandatów, wpierw głosów, potem mandatów, żeby utrzymać się przy władzy w koalicji z PSL-em, wtedy prawdopodobieństwo takiej koalicji ja bym brał pod uwagę jako bardziej prawdopodobne. No chociażby dlatego, że przecież z taką właśnie koalicją mamy już do czynienia chociażby w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, w zarządzie telewizji publicznej, co w tej chwili przecież głośno słyszymy w mediach, w różnych komentarzach wielu ekspertów.
I premierem Grzegorz Schetyna to jest możliwe? Bo są takie głosy w kuluarach się mówi, ja sam słyszałem, że Grzegorzowie Napieralski Schetyna się lepiej porozumiewają.
Czy generalnie jest tak, no oczywiście to jest sprawa, którą rozstrzygnie się wewnątrz Platformy. To nie rozumiemy, trudno w tej chwili o tym mówić w sposób rozstrzygać tę kwestię. To nie my, <laughs> tylko rządząca, znaczy ten, kto wygra wybory, to zrobi, ale w każdym razie no, generalnie rzecz biorąc, tak zazwyczaj jest, że jeżeli wynik jakiejś formacji jest niewystarczająco satysfakcjonujący, no to prawdopodobieństwo przesilenia wewnętrznej formacji jest większe. No przypomnę, że kiedy notowania Platformy między jednym a drugim przestawieniem medialnej wajchy, że użyję tej metafory, która zrobiła karierę też w mediach, kiedy Platforma wyraźnie traciła, no bo się zrobiła bardziej spluralizowana debata medialna, no wtedy pojawiła się właśnie taka dyskusja i również ważni politycy Platformy, wielu komentatorów mówiło, że istnieje prawdopodobieństwo, że Grzegorz Schetyna może chcieć przejąć przywództwo albo przynajmniej wzmocnić swoją pozycję w ramach Platformy. Także to będzie wtedy naturalne, że tego typu dyskusja znów się pojawi, tego typu starcie czy spór wewnętrzny, ale nie, no to tyle możemy dziś powiedzieć.
Panie doktorze, Platforma ma wysokie poparcie cały czas? Dlaczego ma wysokie poparcie?
Platforma ma no, wysokie poparcie, jeżeli porównamy wyniki innych partii rządzących po takim długim okresie. Dlaczego? No z paru powodów. Po pierwsze dlatego, że sytuacja społeczna z perspektywy przeciętnego gospodarstwa domowego nie jest tak zła, znaczy jest całkiem niezła. No. Oczywiście bardzo wiele osób w tej chwili zawoła, wcale nie jest tak dobrze, to prawda, ceny idą w górę, to prawda, ale też sytuacja nie pogarsza się tak jak w wielu innych krajach, no między innymi dlatego, że mamy do czynienia z dość znaczącym zadłużaniem się kraju, z odkładaniem trudnych decyzji na później. Druga kwestia to jest to, że Platforma no, dość skutecznie posługuje się różnego typu działaniami, jak to się modnie mówi, PR-owskimi, pewnie lepiej trzeba by powiedzieć propagandowymi. Na to z kolei jest możliwe dlatego, że no, powołam się na tą metaforę wajchy, mamy do czynienia z taką wielką koalicją większości mediów, komercyjnych, również od jakiegoś czasu publicznych, z rządzącą partią. No i w związku z tym, ponieważ większość ludzi swoją opinię o polityce buduje na podstawie tego, co zobaczy w mediach, więc w konsekwencji jakby część ludzi, których interesy i tożsamości stopniowo od rządu odsuwają, równocześnie daje się przekonywać różnego typu argumentami odwołującymi się do czystego politycznego marketingu.
Rośnie SLD.
Nie, znaczy PSLD jest w tej chwili w lepszej pewnie nieco sytuacji niż rok temu czy 2 lata temu, ale w dalszym ciągu, mimo wielu nadziei, ambicji, oczekiwań wielu wpływowych środowisk, które inwestują wiele w SLD, jest wyraźnie na trzecim miejscu i jest poza głównym, najważniejszym podziałem politycznym Polski, czyli podziałem na PO i PiS, czy na PiS i antyPiS właściwie, trzeba było tak powiedzieć, a w ramach tego antyPiSu SLD jest raczej stronnictwem sojuszniczym niż głównym rozgrywającym.
No czy to nie jest pewnego rodzaju fenomen, że no, mówiąc tak kolokwialnie, taki łomot, jaki PiS zbiera no, praktycznie od czasu niezawarcia koalicji z Platformą Obywatelską, że jeszcze cieszy się takim poparciem?
Tu pan powiedział rzecz ważną, bo na ogół w dyskusji mówi się o tym, dlaczego PiS, znaczy jak to jest, że główna partia opozycyjna nie wypada lepiej, a ma tylko 30%. Ja postawię inne pytanie. No, zwróćmy uwagę, że do tej pory zazwyczaj było tak, że jeśli jakaś formacja wchodziła, znaczy stała się stroną, znaczy jakby stała się bohaterem negatywnym połączonego frontu większości mediów, środowisk establishmentu i dużej części polityków, to zazwyczaj ulegała dość szybkiej dekonstrukcji. Przypomnijmy sobie AWS w latach 99, 2000, 2001. Przypomnijmy sobie samo SLD, potężne różnymi zasobami w latach 2000, no powiedzmy 3-5. Przypomnijmy sobie no już słabszą, ale jednak też dość znaczącą i w pewnym momencie bardzo wpływową Samoobronę, prawda? Kilka miesięcy wszystko się sypało. Teraz mamy sytuację bardzo ostrego ataku, a mimo to PiS ma się całkiem nieźle. Co więcej, od kilku miesięcy raczej jego notowania, jego pozycja się po kryzysie wiążącym się z wyborami samorządowymi, znaczy wokół wyborów samorządowych, wiążącym się z wychodzeniem grupy polityków, no ma się lepiej niż się miał wtedy.
No właśnie, nawiązał pan do tego noża w plecy w dniu ciszy wyborczej. Kilku czołowych wówczas polityków Prawa i Sprawiedliwości opuszcza partię, odchodzi. No, powstaje PJN.
No rzeczywiście tak się stało. No, można powiedzieć, niezależnie od tego, jakie były motywy niektórych przynajmniej, czy zwolenników, czy inicjatorów tego przedsięwzięcia, no dzisiaj wyraźnie widać, że to było przedsięwzięcie, które no bardziej szkodziło formacji, z której ta inicjatywa wychodziła, niż była częścią czegoś, co mogłoby tworzyć. No, powiedziałbym, że bardzo szkoda, że grupa polityków nie wytrzymała jakby presji, nie wytrzymała poczucia różnych możliwych zagrożeń wynikających z konsekwencji wyborów. No i w konsekwencji no, wykonała ruchy, na które zresztą w tej chwili sama płaci. No, notowania tej formacji spadają bardzo szybko i staje się ona właściwie, no, ma do wyboru albo być no, rodzajem, nie wiem, bardzo słabego, jakby nawet nie partnera, tylko nie wiem, bardzo słabego sojusznika partii rządzącej, albo właściwie
No w kuluarach mówiło się, że bardzo Grzegorz Schetyna tak wspierał powstanie tego nowego klubu.
Staje się. No tak, no, to prawda. Ja mogę powiedzieć, bardzo mi jest no, przykro jako osobie gdzieś głęboko związanej z tradycją solidarnościową od wielu, wielu lat. Jakby starałem się być wierny. Wpierw wiele zawdzięczałem pannie S, teraz starałem się być wierny pani S, kobiecie po przejściach. I bardzo jest mi przykro, że spora część, jakaś część polityków obozu solidarnościowego w tej chwili takie rzeczy no, zupełnie bezsensowne, tak bym powiedział, z perspektywy tego obozu czyni. Natomiast z perspektywy no, chłodnej analizy politologicznej to był po prostu błąd, jeśli komuś na czymś pozytywnym zależało.
Panie doktorze, a co u prezydenta? Jak pan czyta tą sytuację, budowanie przez prezydenta tego swojego obozu politycznego?
Ja myślę, że prezydent stopniowo buduje swoją własną pozycję, wykorzystując jakby no, to, że odgrywa rolę, no, jego rola w sposób naturalny go umacnia. No i dlatego, że no, to jest oczywiste, po drugie dlatego, że jakby kalendarz polityczny powoduje, że w sposób naturalny jego pozycja w ramach obozu władzy się umacnia i ja sądzę, że gdzieś tak za pewnie po wyborach może się okazać, że powiedzmy najogólniej obóz, tak zwany duży pałac, jak się zazwyczaj o Pałacu Prezydenckim mówi, może podjąć próbę no, zdecydowanego wzmocnienia swojej pozycji w polskiej polityce.
W jaki sposób jeszcze wzmocnić?
Kosztem, no, chociażby w ten sposób, w jaki, przypomnijmy sobie przez analogię, Aleksander Kwaśniewski w swoim czasie próbował wzmacniać swoją pozycję w relacjach z premierem z tego samego obozu. Można sobie to wyobrazić w każdym razie.
Włączy się prezydent w kampanię wyborczą?
Nie wiem, nie wiem.
Niewątpliwie.
Znaczy to, że się włączy, to jest bardzo prawdopodobne, ale jak bardzo? Moim zdaniem z jego perspektywy, jeśli zakłada sobie strategię długofalowego działania, to pewnie będzie się starał włączać w taki sposób, żeby nie ponieść tego możliwych konsekwencji. No zazwyczaj przy ostrych napięciach, konfliktach, które towarzyszą nieuchronnie, naturalnie kampaniom wyborczym. Pewnie, no, tak się na ogół mówi, tak dużo komentatorów mówi, przewiduje. Ja bym się do tego ostrożnie przychylał, ale jeszcze wiele się może wydarzyć. Pamiętajmy, że do wyborów jeszcze jest parę dobrych miesięcy.
Mówi się, że bliżej jest prezydentowi do marszałka Sejmu niż do premiera.
To nie do mnie pytanie, to raczej dla obserwatorów.
A jak pan to widzi? Jakoś
No, w sposób, no powiedziałbym w ten sposób. Wielu komentatorów mówi, że dość naturalnie do takiego zbliżenia dochodzić może, dochodzi i pewnie z tymi argumentami można się zgodzić, ale to bardziej pytanie dla politologa, obserwatora sceny politycznej, jej kulis. Ja bardziej badam społeczeństwo, w tym również i wyborców, ale nie tylko wyborców.
pan doktor bada społeczeństwo. Przede mną jest pozycja wartości Polaków, a dziedzictwo Jana Pawła II. Pojutrze beatyfikacja wielkiego Polaka. Jakie wnioski z tych badań są?
Oj, no wniosków jest mnóstwo. To jest książka, która ma chyba ze 300 stron, o ile dobrze pamiętam. Streszczenie jest 20 stron, pewnie trzeba by było o tym mówić wiele czasu. No ja myślę, że okładka, jeśli można by ją pokazać, chyba najbardziej wyraziście oddaje istotę tego, co w tej książce jest. Ono pokazuje, jak Osoba, postać Jana Pawła, jego słowa, po pierwsze jakby poprzez jego słowa, poprzez pielgrzymki, poprzez również to, co przeżywaliśmy w czasie jego umierania, śmierci, wzburzyło, tak jak ta kropla, prawda, uderzająca w taflę nasze społeczeństwo, uruchomiło nadzwyczajne przeżycia, emocje, ale zarazem spowodowała późniejsze rozchodzenie się kolejnych fal, które wpływają, umacniając również, przekształcając naszą tożsamość. I myślę, że najważniejszy wniosek z tej książki jest taki, że również dzięki Janowi Pawłowi w ciągu ostatnich 20 lat staliśmy się coraz bardziej nowocześni, dostosowaliśmy się do nowych wyzwań cywilizacyjnych, równocześnie nie zmieniając naszej tożsamości. W dalszym ciągu Polacy, czy dusza polska, jakby powiedział poeta, jest taką triadą wartości religijnych, patriotycznych i obywatelskich.
Ale jak się patrzy na polityków, to no mają usta pełne zapewnienia, jeżeli przychodzi do głosowań.
No nie wszyscy, nie wszyscy.
No dobrze, no ale spora większość, no tak powiedzmy.
Mhm. No, polityka to jest w ogóle dość specyficzny rodzaj aktywności publicznej i w tej książce, w innych analizach jakby można wskazać na to, że rzeczywiście jeśli chodzi o sferę polityczną, to tutaj jakby te fale chyba jeszcze nie do końca doszły. Zaczęły zmieniać nasz stosunek do życia, współkształtować myślenie o rodzinie, wpływać na kapitał społeczny, ludzki. Natomiast to, co dotyczy instytucji publicznych, politycznych, tutaj myślę, że autonomia polityków jest większa, ich odpowiedzialność jest większa. Miejmy nadzieję, że wcześniej czy później również i tutaj te fale spowodują głębokie zmiany, czy dostosują bardziej sferę publiczną do innych elementów naszej tożsamości, naszego indywidualnego, zbiorowego myślenia, naszych wartości.
A jak długo trwała praca nad książką? Jaka była metodologia?
To książka łącznie od badania do książki to pewnie z 1,5 roku i to książka, w pracy nad nią uczestniczyło sporo osób, cały zespół, jest kilkanaście rozdziałów, 6 głównych autorów.
Ciekawe badania, ocena wpływu Kościoła w Polsce, oczekiwania Polaków wobec Kościoła dosyć szerokie.
Tak jest. Tak, również kwestia życia. Jest bardzo ciekawy tekst pani profesor Fedyszak-Radziejowskiej, którą rozumiem Państwo pewnie dobrze znają, pokazujący bardzo ciekawie ewolucję stosunku Polaków do życia. Polska jest jednym z nielicznych krajów, w których w warunkach demokracji i opinia publiczna, i państwo, i prawo zmieniło się w kierunku zwiększającym ochronę życia. To niewątpliwie miało związek z nauczaniem papieskim, które pamiętamy początkowo w 1991 roku przyjęte zostało w tym punkcie, no, chociażby przez większość mediów, no, niekoniecznie życzliwie. Z sondaży wynikało, że tu jest wyraźne napięcie, a po 10-15 latach okazało się, że ta kolejna fala Rozchodząca się zmieniła system wartości Polaków. W tej chwili on jest wyraźnie inny i z perspektywy przynajmniej europejskiej no, wyraźnie bardziej życzliwy, otwarty na wartość życia.
Myślę, że to jeszcze można by było pogłębić, czytając nauczanie papieża, homilię i encykliki.
Tak jest. Zgadza się. To jest badanie, to jest fotografia tego, jaki jesteśmy my, Polacy. Natomiast oczywiście to te zmiany miały związek z tym, co papież mówił i w jaki sposób przekazywał i co mówił i jak mówił, myślę. I jedno i drugie było ważne.
Czyli nie jest tak źle.
Nie, nie jest tak źle. Znaczy, wbrew temu, co się powszechnie mówi, Polacy słuchali. Nie tylko kochali i kochają, ale i słuchali i słuchają. Oczywiście nie wszyscy, nie wszystkiego i nie zawsze, ale przecież jesteśmy tylko ludźmi i nigdy tak nie jest w społeczności ludzkiej, żeby wszyscy przestrzegali reguł, które wyznają. Ważne, że wyznaje ich wielu, często i w wielu sprawach. Choć nie wszystkich i nie zawsze.
Dziękuję bardzo, panie doktorze. Proszę państwa, naszym gościem był dr Tomasz Żukowski, Uniwersytet Warszawski, socjolog. Dziękuję bardzo. Zapraszam na jutro na Polski Punkt Widzenia. Szczęść Boże, dobranoc.